Siemaneczko, z tej strony Marko, a przed wami Call of Duty Modern Warfare trzy. Tak, postanowiłem wrzucić wam coś z multiplayera, chociaż ostatnio nie gram. Jakiś gameplay wycisnąłem z archiwum X mojego na mapce Hard Hat. Jednej, można powiedzieć, z najfajniejszych mapek. Może i jest mała, ale taka dosyć przyjemna do grania. Także postanowiłem coś wam wrzucić. Sniper Elite. Mam też nagraną następną misję z Battlefielda, tak samo z Let's Playa też mam, tak więc piszcie, co chcielibyście zobaczyć, czy coś z multi, czy może coś z Let's Playu. Wrzuciłem te Let's Playe tak na próbę Sniper Elite i z Battlefielda trójki, tak więc co, co wy na to, co wolelibyście oglądać po prostu. Wiadomo, że w większości, tak myślę przynajmniej, że wolałoby oglądać z multi, ale no zobacz, zobaczymy, może są też jakieś chętni na let's play, także w wolnym czasie coś zrobię. I muszę wam powiedzieć, że ten Sniper Elite no jednak no ryje trochę beret, trochę jest dosyć wymagającą grą, dosyć trzeba ładnie ogarniać, żeby tam nie ginąć za często. No i nie można tak lecieć tak jak ja tutaj lecę, na pałę można powiedzieć, tylko no trzeba jednak ogarniać. No tego gościa tutaj nie wiem, jak ja mogłem nie zauważyć, ale widocznie no coś on mnie widział wcześniej. Ja go zauważyłem, ale już nie zdążyłem zareagować. No, bywa. W Call of Duty M W trzy to już dawno dosyć nie grałem, także sam sobie przypomnę, jak ta gra wyglądała. Ta gra nie jest najgorsza, no ale niestety jest dużo rzeczy w niej takich psujących ją. Tak jest, no trochę lipa. Co więcej mogę wam ciekawego powiedzieć. Następny, następny filmik to wybierzcie może sami, co chcielibyście zobaczyć. Ja na razie wrzucę coś prawdopodobnie z Battlefielda trzeciego. Jakiś filmik, może let's playa jakiegoś wrzucę. Multik też jakiś, spróbuję coś z Multika nagrać, bo coś mi to... Co włączam tego T X Story, to coś mi to nie idzie po prostu i ciężko mi się nagrywa. A Sniper Elite znowu, następna misja jest dosyć długa. Z tego, co ja tam próbowałem nagrać pierwszy, pierwszy raz, to około czterdzieści minut zajmuje przejście tej misji. Oczywiście bez jakiegoś rage quita, nie? Czyli bez, jak dostaniemy. A jak dostaniemy, no to jeszcze dłużej trwa, także no trochę jest lipa, bo czterdzieści minut nagrywania D X Story to jest około dwieście osiemdziesiąt do dwieście dziewięćdziesiąt gigabajtów, także no dosyć sporo to jest. No niestety za jakość trzeba płacić, bo ten D X Story dosyć fajnie nagrywa.
Dosyć ładnie, tylko wadą jest te długie pliki. Trzeba było skombinować jakiś format inny, tam ustawić. Zobaczymy wtedy, może będą mniejsze pliki. No bo wiecie, najlepiej się nagrywa po prostu jak można grać, prawda? Grać kilkanaście mapek, yy, tak jak to jest w Battlefieldzie czy w Sniper Elite, kilkanaście mapek, tak tutaj kilkanaście misji i po prostu nagrywać i coś na pewno siądzie, a, a no w M W trzy jest dobrze, bo to się samo nagrywa, także no jest ten plusik, no, że możemy po prostu to zawsze z archiwum wyciągnąć, prawda? I to jest zajebista sprawa. Dlatego tak łatwo się wrzuca z tego M W trzy coś. Bo po prostu materiał mamy cały czas, a z innych gier jak Battlefield czy, czy właśnie jak Sniper Elite, no to niestety musimy. Tutaj gościa nie wiem, jak ja nie zabiłem, kuźwa, miałem go na widelcu, można powiedzieć. Ale mniejsza o to. Tak jak w Sniper Elite, no to musimy nagrywać na bieżąco. O, tutaj koleś miał pecha, ja weszłem, a koleś dostał. <laughs> Sorry, kolego. <laughs> No, to było dobre. Dobre, dobre. Ja weszłem. Nawet widzicie, nie pamiętam, jak to się nazywało, bo już dosyć dawno nie gram w tą grę, czyli w M W trzy, no bo trochę mnie denerwuje. Postanowiłem trochę w Battlefielda pograć, także coś tam pograłem w Battlefielda, trochę w tego Sniper Elite. No tak w ostatnich dniach, także w ogóle nie gram na razie, dlatego ciężko coś mi nagrać. No i co wy na to? Chcecie, chcielibyście zobaczyć Sniper Elite, który trwa czterdzieści minut, czterdzieści pięć może, let's play. Trochę długo by mi się to robiło, podejrzewam, że z godzinę ponad, ale mogę wam wrzucić. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, jaki następny filmik. Tutaj już meczyk dobiega końca. Niestety nie udało mi się tym razem Reaperem last killa wbić, ale no byłem blisko. Koleś mnie tutaj ubiegł, jak zobaczycie za chwileczkę. Tutaj o właśnie w tym momencie, gdyby go nie zabili, to miałbym last killa, a tak niestety przykro. Tak więc zapraszam wszystkich na kolejny mój komentarz z kolejnych gier. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczyska.